E, cześć ludzie, z tej strony Vader i dzisiaj was witam w Call of Duty Ghosts. Wbiłem sobie na multi, na jakiś tam serwerek. E, nie wiem, czemu mam lagi, bo pisze, że mam sześćdziesiąt F P S-ów. A dobra, to jest nowiutka gra i będziemy w nią ciupać teraz. A ja nie umiem nią grać niestety jeszcze, no to będę kampić niestety. Tutaj widziałem jakiegoś kolesia, z chęcią bym się z nim zapoznał, no ale chyba mi uciekł. Dobra, wyjdziemy z kampy, idziemy na YOLO. O, zabiłem coś. Chyba skasiłem raczej. E, też frag. Widzicie, mam ustawienia na wysokie i mi troszeczkę laguje. O, tu jest jakiś ziomek. O, tu jest kolejny. Kurde, zabił mnie. Przygłosimy sobie troszeczkę grę, niestety, bo mnie. Dobra, powinno być lepiej. Tutaj mam takie pistolecik, taki, takie coś. Jakiś hajn nadchodzi, nie wiem czemu. Tu jest jakiś koleś, tu jest kolejny. O, tu jest kolejny. Dobra, no sorry, że nic nie zrobiłem, tylko przytrzymałem. Nie wiem, co to jest. Czekajcie, tu jest dobra kampa. To będę siedzieć. Jakiegoś hajda mieli. Kij wie, co to jest hajd. Co jest głupie, wszyscy jak tą grę kupowali, mieli zazwyczaj cztery giga ramu. Ale co producenci tej gry zrobili, czy nie? No zrobili, że trzeba mieć sześć giga i niektórzy sobie nie pograją. I niektórzy są aż tak zdesperowani, że mieli kupować grę, ale haka w ostatniej chwili kupili, wzięli, co nie? O Boże, gra się skończyła. No to bijemy jeszcze raz.
Tu, ja hab das hier.
No okej, ludzie, już jesteśmy. Skończyliśmy na tym, że jakiś szwab zaczął coś pieprzyć i się wkurzyłem i wyłączyłem, bo już się mapa skończyła. Dobra, teraz jest nowa. Gramy w tym samym serwerze, ale wyszedł ten szwab, więc nie muszę... Właśnie wyłączyłem już, że nikogo nie będzie słychać. Bo nie mam zamiaru słuchać szwabów, których nienawidzę. Przy okazji sobie kupiłem ulepszenie do broni, ała. Ktoś mi tu dupę zładował. Hmm, ała, tutaj jest. Kurde, ktoś mi dał flesza. Przesiedział koleś. Chyba zaraz zmienię ustawienia, bo mam lagi i nie mogę tak grać, kurde. Ale no, coś tu jest chyba. No dobra, mamy chwilę. Co, zobaczyłem. A, myślałem, że się tekstura zbugowała, bo takie niebieskie nagle z dupy, co nie? Tam ktoś jest chyba. Nie, tam nikogo nie ma, niestety. Tutaj mam karabinek podstawowy, taki zajebisty. Zapłata. O, to ty mnie zabijesz, szczawiu. No nie, no kolejny tu był. Z moim karabinkiem. O Boże, te lagi. Muszę zmienić. Jak się skończy ta mapa, to dam inne ustawienia. Ten karabin jest niesamowicie celny, ludzie. Polecam wam go. Ogólnie mówiąc, tutaj są jakieś postacie, żeby z nimi grać. To jest bardzo dziwne. I się kupuje tutaj bronie nie jak w M W trzy, tylko jak w Black Opsie, że trzeba se pograć, żeby pierw coś mieć. Nie, że level wbijemy i coś mamy. Tak samo jest z kamuflażami. Trzeba szaleć z broni, żeby je mieć. Au, coś ze mnie wali.
No nie. Kurde, te lagi. Muszę to wyłączyć. Nie będę przy was to zmieniać, nie, nie chcę mi się cięcia robić. Wystaw dupkę. Dobra, czekajcie, tu jest. Ała. Jakie ja mam staty?
Enemy SATCOM spotted.
Mm, trzy cztery chyba. Ofiary to są. Tak, Boże, tu jest ofiary, serio.
Friendly SATCOM active.
Chyba sobie angielską wersję. Dobra, idziemy tutaj. Skampimy. Z moim boskim karabinkiem. Nie wiem, czemu on ma tłumik wbudowany, to jest bardzo dziwne. Jest też taki drugi karabin, co ma też tłumik wbudowany, to jest dziwne. Gdzieś tu ktoś kampił chyba. Nie, nikt tu nie kampił, niestety. Chodźcie tu do mnie. No tam ktoś jest, nie, tam nikogo nie ma. Kurde, cienie są to takie, jakby ktoś był. Dobra, szyba rozwalimy i będą tu kampić.
Enemy SATCOM spotted.
Siedzimy ogólnie na jakimś zadupiu. Ale ja się skupiam na grze, więc nic nie mówię fajnego. Coś zabiłem. Jest ok. No ja zaraz nie wytrzymam z tymi lagami. O Boże. Chyba zmienię sobie karabin. Zmienię uzbrojenie. Czekajcie, mam takie coś. Zobaczymy, może to lepsze będzie. Chociaż wątpię. Takie gówno, no to... O Boże święty. Wiecie co? Zmienię tę rozdzielczość. A nie, nie da się przy grze. No to lipa. Bo trzeba wyjść z gry. To jest bardzo głupie. A na singlu, na singlu się misja resetuje, jak się skończy. Co nie, no to wiecie. O Boże. Dziwnie się ten karabin ładuje jak cholera. Dad lags. Ktoś ma pieska, ale mu fajnie. Też chcę. Riley się nazywał. Jak dobrze pamiętam. Czekajcie, tu będzie niezła kampa. Ja tutaj muszę przysiedzieć. Sobie poczekaj na swoje ofiarki. Nie będzie widać mnie chyba. Tam ktoś jest na radarze, więc zaraz pokażę dupę. O, już jest. Kurde, asysta. Ktoś mi fraga zapieprzył. Dobra, przynajmniej mnie nie widać teraz, że go zabiłem.
Enemy SATCOM spotted.
Pójdziemy tędy, żeby nie było, że potem mi ktoś plecy szczeli. Czekajcie, nie wejdziemy na górę, bo to po prostu, że tam wejdę. Kurde, czy ja spotkam dzisiaj kogoś?
Dobra. O, dwieście za to? O, o, o. Fajnie.
Enemy care package incoming.
Fajnie, fajnie. I co ja zrobiłem? Lol. O, beczka. No dajcie mi tu wejść.
SATCOM ready.
Nie wiem, czemu to do, tyle dostaję za to, no ale okej.
Friendly SATCOM active.
Postawiłem jakieś gówno teraz. Coś to mnie wali. Leś, spadaj. Co to jest, Predator? Nie, bo ja mam ogólnie czwarty level i gram drugi raz i nagrywam, co nie? Bo chciałem nagrać kampanię, no ale wiecie, jak to jest, od razu się chce przejść grę całą, się nie myśli o innych rzeczach. Tak to bym się musiał w bawienie, o dobra, to nagramy jeden odcinek trzydzieści minut, to sobie zagram w jedną misję i się nie nagram. Kurde mol, to się nie nagram, co nie? O, to jest fajny karabinek. Chyba to przegramy, niestety. Nie, na szczęście przegramy. Czekajcie, on jest niżej, no to go zdejmę. Kurde. Tu jest kolejny. Co on mi zrobił? Headshota? Aha. Fajnie. Chciałbym wiedzieć, gdzie on jest. Okej. Jakie mam staty? osiem osiem. Kurde, nie umiem się przyzwyczaić do tego gówna. Ja nie wiem, jak on mnie w powietrzu zabił. Czekajcie, zmienimy sobie uzbrojenie. To wolę dwieście razy. Przy następnej mapie już lagów nie będzie.
SATCOM uplink enabled.
Wiedziałem, że spadnę pod koniec. No wiedziałem. To było pewne. Jak to, że mnie któraś zaraz ktoś zabije.
Enemy SATCOM spotted.
Puszczę im tam granaciora. Co to jest? O, coś zabiłem. Skrzynka z amunicją. O. Kurde, koleś, nie chodź we mnie. Nie, no sam się zabiłem, co nie? O Boże. Tam ktoś jest? Nie, tam nikogo nie ma. Mam tutaj taki pistolecik. Lipny jak cholera. Się przy tych lagach nie gra przyjemnie. Zaraz nie będzie lagów, to się fajnie będzie grać. Hmm, chyba wyjdę na górę, mnie kusi. No, wyjdę jednak. A nie, to jest jakaś walizeczka. Wolę walizeczkę. Zabił pierwsze miejsce. O, to za zabicie golesia, który ma pierwsze miejsce w rankingu, jest więcej hajsu.
Hostile forces have Juggernaut Maniac.
Trzy punktów.
Enemy SATCOM spotted.
To jest to samo jest chyba. Kurde mol. Chyba, chyba miał farta, mi się zdaje. Nie, bo ja się ustawiłem jak idiota. To w sumie nie. O Boże. Czekajcie, tu ktoś jest. Koleś martwy. Ten koleś jest, ale martwy, hehe, mój suchar. A, tu jest jakiś ziomek, zdejmiemy gnoja.
Gdzie on jest? O Boże święty, jak to... Nie! O Boże, na szczęście to nie byłem ja.
Objective failed. Regroup, Ghost Squad.
<laughs> Dobra, teraz będzie bez lagów i będzie zabawa. No, witam was ludzie po krótkiej przerwie, już zaliczyłem dwa dedy. Mm, bo się nie ruszałem. Tak, tak się wytłumaczę. Gramy na nowej mapie, bo mi taką dało. I chyba już są mniejsze lagi i można już grać. Bo dałem na średnie w dwóch miejscach, chociaż nie wiem, co to daje.
Enemy SATCOM spotted.
Nie no, coś daje, nie ma, nie ma takich lagów. To jest otwarty teren, więc pewnie snajperzy tutaj mają najlepszą rolę, jak mi się zdaje. O, widać, że przyjemnie się gra. O, dobra, a tam ktoś jest. Jest! Tak, frag się udał. O, tu jest kolejny frag, dzięki. Ktoś jeszcze? Nie, nie ma więc więcej, tyle tylko was było, serio. Nie, no pies mnie zabił, Riley mnie zabił, ty nobie. Mm. Idziemy tutaj. Kurde, jakaś wieś to jest, what the fuck, co to jest za mapa? No, no, no nie wiem co to, o, tam jest coś, chodź. Ła, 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 ła. Kurde, skąd? A tam.
Enemy SATCOM spotted.
Miałem ogólnie sześć jakichś punkcików i kałach jest za siedem, no i nie, nie starczyło na kałacha. A ja kałacha lubię. O, tam ktoś jest. O fuck, snajper. Dobra, odpuszczam. Ze snajperem to ja się nie chcę mierzyć. Serio tu wychodziłem na odwrót? Boże, stupid. Derb. Co tu się dzieje? Pewnie tu kamp kampi jakiś snajper. No właśnie wystawił ryj. Kurde, no boję się tu iść. Tam jest coś. Czy ja ciągle trafiam i nie zabijam? Lol. Nie, dobra, tam chyba nikogo już nie ma. Kurde, gdzie oni są? Przed chwilą tam wchodzili, wiem o tym. No, tam wchodził. Jakie mam staty? dwa pięć, no kurde, tak się gra. Nie, nie idzie mi coś. Nie idzie mi coś, bo... Bo mam lagi, o. Wytłumaczę się tym, jak większość graczy Lola. Zabili mnie. Mam lagi, ale ja kogoś zabijam. Nie ma lagów, nie ma. Pamiętajcie. To jest dobre wytłumaczenie. Jeżeli was zabiją, mówcie, że macie lagi, a jeżeli nie, no to nie macie lagów. To jest wytłumaczenie, co nie? Pewnie zapewne dużo z was też tak robi. Ja też tak czasami robiłem, ale to kiedyś. O Boże, jak ja lamię. Czekajcie, mam tu jakiś raport sytuacyjny. A, bo tu się ustawia klasy, zapomniałem. Co ten koleś robi? Tu jest jakaś wieś. Kurde, tu jest jakiś kanion, chodźcie tu chcę. Koleś miał kałacha słychać. O, to jest jakaś walizeczka. Z chęcią sobie wezmę.
Dobra, odpuszczę, bo mnie jeszcze zdejmie. Jolo! Jolo! Tak jest!
SATCOM ready.
O, zabiłem coś spadł, dobra.
Friendly SATCOM active.
Teraz sobie tutaj rozstawimy swoje gunwa. Kurde, serio. Nie, no ja nie mam snajperki, dlatego. No dobra, zabiłem. Ej, patrzcie, ile to jest hajsu. Nie no, co ja mówię, hajsu.
Enemy SATCOM spotted.
Punktów za to. Za zabicie jakiegoś durnego pierwszego miejsca. O, dwieście, dwieście punktów za skrzyneczkę. Gdzie jest to A K? O, jakieś fajne. Na pewno lepsze od mojego karabinu. Koleś na pewno się nikt nie znajdzie.
SATCOM ready.
Kurde. Na pewno nikt go by nie znalazł. Tam stoi se na środku takim spagiem, no i... Nie, dobra, nie widać go. Wiecie co? Pójdźmy tędy. Pójdźmy gdzie indziej. O Boże, też tak kiedyś robiłem, no ale to się nie sprawdzało, więc przestałem. O Boże święty, gdzie tu ktoś jest? No chodźcie tu, fragi. Do tatusia. Pewnie jak pójdę tu, to mnie z tyłu weźmie. Nie. Nie, to ja byłem pierwszy niestety. O, tam ktoś jest. Kurde. No tych naboi mało jest, kurde. Ała, ała, ała. Nie. Czekajcie, weźmiemy sobie ten drugi karabin, bo bizon to wiem, że zasięgu nie ma.
Enemy SATCOM spotted.
Bo to bizon. Bizon no zasięg. To coś mi się przypomina z M cztery. Ale to... Bo ten rozrzut. W sumie M cztery nie ma aż tak duży.
SATCOM uplink enabled.
Tutaj ktoś będzie? Nie ma, no to idziemy tędy. O jota, ja mnie przestraszył. Ja pierniczę. Takie wychodzi dups. Nie macie. Tam kogoś zdjęli, no to tam sobie poczekamy. A nie, to ktoś idzie. Dobra. Padnąłbym, jakbym sobie tu siedział. Na stóweczkę to przegramy. No chociaż musiałby się stać cud, żebyśmy to wygrali. Ała. Nie ma fraga. Nie ma fraga. Nie tym razem, niestety. Czekajcie, tutaj gdzieś... Mm, gdzieś tu koleś szedł. Przeładujemy. O, tu idzie nasz kolega.
SATCOM ready.
Kurde, no bez jaj, ile ja w niego naboi wpakowałem.
Enemy SATCOM spotted. SATCOM uplink enabled.
Czekajcie, jeszcze tutaj mam piąteczkę. Drugie jakieś gówno, wszędzie to rozstawiam, co nie?
SATCOM uplink enabled.
To jest nice pomysł. Wszędzie porozstawiam jakieś gówna, a potem nie wiadomo, do czego one służą.
Jakiś koleś.
Friendly SATCOM active.
Może by tak się z nim zapoznać. Ale nasze karabiny Nie. O, myślałem, że byłem ostatnim fragiem, tak mi ulżyło. No niestety przegraliśmy. No więc mam nadzieję, że się wam podobało, jak na początku muliłem z tymi lagami, był... Nie miałem pomysłu, co tej grze mówić, niestety. O. Termowizyjnym. W ogóle tutaj zmienili, że nie ma takiego celownika na całą mapę, tylko taki fajny jest w połowie. Więc mam nadzieję, że się wam podobało i cześć!